Dzień dobry, kochani, w nowym dniu. Tak, co prawda nie kolejny dzień od poprzedniego vloga, ale to nie ma znaczenia. Ja tradycyjnie zaczynam <clears throat> od mojej owsianki, od mojego porridge'a. Nie wiem, czy ja Wam w ogóle mówiłam, jak ja to robię, ale wydaje mi się, że tak. No w każdym bądź razie, wiecie, wieczorem sobie odsypuję, no ważę 35 gram, tak około 35 gram płatków owsianych, dlatego że wcześniej jadłam 50, ale to było dla mnie za dużo, wiecie. Dlatego wzięłam 35 i zalewam wodą tak, żeby były pokryte, zakrywam, wstawiam do lodówki na całą noc. No a rano jak zaczynam robić, no to przesypuję, tam woda się, wiecie, którą wlałam, wchłonie, przesypuję czy wrzucam do garnka. Do tego aktualnie do tych 35 gram dodaję około 120 mililitrów mleka. No i troszeczkę soli i gotuję. Podczas gotowania, jak już widzę, że one się zaczynają robić gęściejsze, jako że ja jestem osobą, która uwielbia słodkie, no a wiadomo, że jestem na redukcji, więc używam takiego płynnego słodzika, jak możecie zobaczyć. No, pokaż, fokusuj. O, myślę, że możecie zobaczyć, że on no nie ma praktycznie kalorii w sobie, także ma 1,5 grama soli na 100 ml, ale kalorii jako tako nie ma, więc jest to jak najbardziej ok. No i wiecie, ja nie wlewam tego dużo, słuchajcie, ja to używam już teraz, nie wiem, no z półtorej tygodnia i to oczywiście nie było pełne, tylko mniej więcej dotąd. No wiecie, tak troszeczkę daję. No i gotuję do takiej konsystencji, jaką chcę mieć. Jak już ugotuję, przelewam tutaj do talerza, no i oczywiście dekoruję tym razem borówki. Borówki są zawsze. Tutaj wymieniam, albo są maliny, albo tak jak teraz truskawki. Oprócz tego posypuję wszystko taką, czekajcie, ja to ściągnę, żeby Wam pokazać, takim toppingiem z Enabio. Moment, to powinno być tak o. Z takim toppingiem. O, to wygląda tak o. Łyżeczkę tego daję, wiecie co? Jedną. Tutaj są nasiona chia, nasiona z konopi, nasiona, czekajcie, niech no ja zobaczę. Między innymi nasiona z dyni, oczywiście posiekane, kawałeczki fajgi, trochę quinoi, co tutaj jeszcze jest?
No, owoce goji, także wiecie, taki topping po prostu. I tego daję łyżeczkę. Do tego daję, zresztą widać, trochę migdałów, akurat nie mam w takiej formie. I to mi się sprawdza. Nie daję tego nie wiadomo jak dużo, bo wiadomo, że to wszystko jest kaloryczne, no ale mimo wszystko. No i na sam koniec jeszcze polewam odrobiną mojego sosu. No dość sporo go już zużyłam. Z wanilią i to jest z kolei sos, który ma, słuchajcie, 3 kalorie na 100 ml, bo też jest zaprawiony słodzikiem. No i tak prezentuje się moje śniadanie. Ubóstwiam, po prostu ubóstwiam. Co prawda czasem mam wrażenie, że już wychodzi mi bokiem, bo teraz jem to, no nie wiem, z 2 tygodnie codziennie. A wiecie, ja nie byłam nigdy do tej pory nauczona jakoś specjalnie śniadań jadać, chyba że wstałam bardzo głodna. Raz, że biorę leki i wiecie, ja po lekach mi nie wolno, ja muszę brać leki niestety na pusty żołądek i po lekach mi nie wolno przez jakiś czas tam jeść, więc to musi trochę czasu upłynąć i z reguły było tak, że wiecie, jak ten czas upłynął, to ja już gdzieś coś robiłam i nie miałam w większości apetytu. Natomiast zauważyłam, że odkąd jem mojego porridge'a, moje owsianki, słuchajcie, naprawdę waga leci. Do pierwszej granicy, którą sobie postawiłam, zostało mi 3,5 kg, co naprawdę nie jest dużo. A nie chcę kłamać, ale w ostatnim tygodniu poleciały mi ze 3 kg. Jakoś tak, no. No, nawet ponad 3. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona. Dobra, ja zabieram się za jedzenie, później do Was wrócę. Słuchajcie, <clears throat> o Jezu, <clears throat> tracę głos. Pojedzone dawno. Było przepyszne, mówię Wam. Spróbujcie. Naprawdę Wam gorąco polecam. Tym bardziej, że jak mówię, widzę efekty od momentu, jak zaczęłam jeść <clears throat> codziennie płatki owsiane. To naprawdę, słuchajcie, widzę efekty. Tym bardziej, że mnie te płatki... Ja wiem, słuchajcie, że są różne głosy. Jedni twierdzą, że płatki podnoszą cukier i to, i tamto, i siamto. Ale powiem Wam, że oglądałam sporo filmików i też czytałam sporo lekarzy właśnie poleca wręcz, że powinno się codziennie jeść płatki owsiane, bo one dobrze wpływają na organizm i do tego trzymają przez kilka godzin człowieka najedzonym. Dlatego, że ja moje jadłam już prawie 2 godziny temu, słuchajcie, i bo tak, bo mamy za 21 i zaraz muszę wyjść z Milanem tradycyjnie. I ja jestem w dalszym ciągu nasycona, tak? I tak jeszcze będzie przez jakieś 2 godziny. Mnie tak mój porridge mniej więcej 4 godziny trzyma, 4, 4,5 trzyma najedzoną. I to jest naprawdę długo. W sensie, że wiecie, mam to uczucie, że jadłam, jestem pełna, ale nie przejedzona. I nie mam po prostu apetytu na nic innego. Więc pewnie to też wpływa na to, że waga leci, bo widzę, zdecydowanie widzę, że waga leci. Jak Wam mówię, do mojego pierwszego celu zostało 3,5 kg, a 3,5 kg to nie jest dużo i to nie jest żaden wyczyn to zrzucić. I jeżeli się, że tak powiem, zacisnę pasa, to do mojej rehabilitacji na bank, znaczy na bank, może nie na bank, ale jest to prawdopodobne, że uda mi się te 3,5 kilo zrzucić. I tak przed chwilą śmiałam się z kimś, że kurczę, jak Wam mówiłam we vlogu, przyjdzie ta rehabilitacja i ja tak przez 5 tygodni nie będę miała jak jeść swojej owsianki, więc pewnie będę musiała się przerzucić w dużej mierze na co? Na warzywa. I będę musiała po prostu dużo warzyw jeść. No bo warzywa, wiecie, raz, że są zdrowe, dwa, że można ich jeść dużo, bo są niskokaloryczne. No i trzy, wiecie, no można się tym też zapchać, tak? Więc na pewno tak będzie, że będę na śniadanie jadła jajka i potem, wiecie, jakieś warzywa i to, i tamto, i siamto. Właśnie. No jajka na pewno będą na śniadanie, więc ja będę wtedy najwyżej jajka jadła na śniadanie. No ale będę musiała się, wiecie, pilnować, bo nie chciałabym, żeby mi waga jakoś mega mocno wzrosła z powrotem, tak? No. Jak dojdę do swojego celu, to powiem Wam jak. I to potrwa jeszcze kilka miesięcy, ale jak dojdę do swojego celu, to powiem Wam, z jaką wagą znowu wystartowałam i ile czasu trwało tak pi razy drzwi osiągnięcie mojego celu. Bez tego, że ja gdzieś ćwiczę, chodzę na siłownię czy coś takiego. Bo ja jedynie co, no to, że strasznie dużo się, znaczy strasznie dużo, no dla niektórych strasznie dużo, dla innych normalnie, ale no ruszam się sporo, także wydaje mi się, że to też ma duży wpływ na to, tak? No. Dobra, co dzisiaj? Dzisiaj <laughs> na pewno muszę po południu pojechać do lekarza, do mojego rodzinnego lekarza po receptę na moje leki na tarczycę.
I nie, ja nie biorę L-tyroksyny jak większość ludzi, ja biorę Protyrid, to jest lek złożony z dwóch innych hormonów tarczycowych. Protyrid często, gęsto lekarze przepisują <clears throat> jak się ma niedoczynność tarczycy, ale jak się ma guzy na tarczycy na przykład. Czy miało się raka, albo jest się zagrożonym rakiem i tak dalej, i tak dalej. W tego typu okolicznościach przepisują lekarze Protyrid. Natomiast L-tyroksyna jest, wiecie, takim typowym hormonem na niedoczynność tarczycy i ja L-tyroksyny, no mój organizm jakby nie tolerował L-tyroksyny. Ja miałam wtedy straszne objawy i pamiętam, że lekarz po 4 miesiącach bodajże cofnął mnie z powrotem do Protyridu, bo bez kitu po odstawieniu Protyridu, jak brałam L-tyroksynę, pojawiły mi się na nowo guzy na tarczycy. Miałam wtedy 3 guzy na tarczycy, słuchajcie, i w momencie, kiedy powróciłam do Protyridu i przez jakiś czas go brałam, te guzy zniknęły. Także no, Protyrid to są leki, które już będę całe życie musiała brać, także to dostają też osoby, którym została na przykład wycięta tarczyca, z tego co wiem. Ale może się mylę, wiecie, ja nie jestem lekarzem. No, więc to muszę podskoczyć, oddać te jedne spodnie, bo kupiłam w rozmiarze XL i to jest, co mówiłam Wam ostatnio, jedne pokazywałam Wam na sobie nawet. No to kupiłam w rozmiarze XL i słuchajcie, są dużo za duże na mnie, <laughs> więc muszę oddać, znaczy nie muszę, ale oddam i nie będę wymieniać na Elki. Myślę, że dwie pary mi spokojnie wystarczą, czarne i granatowe. I przy okazji korzystając z okazji, że będę w okolicy Aldiego, to wejdę do Aldiego. Jakichś wielkich zakupów spożywczych robić nie muszę, dlatego że jeszcze wszystko mam. Na jutro na porridge mi wystarczą jeszcze owoce, więc tu jestem spokojna. Na obiad też kupiłam w sobotę piersi znowu z kurczaka, więc na obiad też mam jeszcze, co prawda nie wiem do końca, co będę robić, ale chyba dzisiaj w ogóle to zrobię po prostu zwykłe, podsmażę kotlety te moje z piersi kurczaka. I do tego brokuł, bo już brokuł wyciągnęłam wczoraj. Także myślę, że tak to zrobię i co jeszcze? Nie wiem. Jutro w każdym bądź razie, słuchajcie, jutro i pojutrze mam szkolenie w Dreźnie. Muszę o 5 rano wstawać.
Dla mnie wstać o 5 rano to jest, słuchajcie, katorga. Ja wiem, że wiele osób tego jest nauczone, przyzwyczajone, ale ja, słuchajcie, nawet gdzie bym nie pracowała, jak nie musiałam na poranne zmiany, to się nie pchałam, bo ja wiem, jak to u mnie ze wstawaniem jest. Tak jak dzisiaj na przykład, wiecie, ja całą noc budziłam się, to znaczy, wiecie, ja nie pamiętam dokładnie co i jak, ale wiem, że się budziłam, wiem, że się walałam z prawo na lewo, chyba coś strasznie znowu złego mi się śniło. No i ja przez to, że wiecie, często gęsto muszę leki nasenne brać, bo inaczej w ogóle bym praktycznie nie spała. No to no ciężko jest potem po prostu rano wstać po takich lekach, wiecie, ja biorę leki z tych tak zwanych Z-dragi, czyli jak to było? Zopiklon, Zolpidem i <clears throat> jeszcze jedna. I ja biorę te dwa, które właśnie wymieniłam na zmianę, tak? I to są no silne leki nasenne, bardzo silne wręcz. Także no ciężko jest po prostu rano wybudzić się i to jest moim problemem, nie? No. Dobra, słuchajcie, lecę z Milanem, pogodę mamy, pożal się Boże, pada deszcz, ale to było zapowiedziane, że dzisiaj i jutro będzie padać. Także ja biorę Milusińskiego, bo to już wiecie, dawno jego pora i ja też <clears throat> muszę przecież w końcu kroki swoje wyrobić, także wrócę do Was później. Wiecie co, jest tak duszno na zewnątrz, że to się w głowie nie mieści, aż jest nieprzyjemnie, powiem Wam szczerze. Do tego cały czas mży, pada, mży, pada, przestaje i tak w kółko, i tak w kółko. Mam nadzieję, że jutro tak nie będzie. Byłam u lekarza, to znaczy tak, pojechałam oddać spodnie. Pojechałam na drobne zakupy, zaraz Wam pokażę, po receptę do apteki, po moje leki. No i nie kupiłam dużo, bo dużo nie potrzebuję generalnie. To tak, to są bułki z cynamonem na jutro, bo jutro i pojutrze mam szkolenie i no nie ma mnie od 7 rano gdzieś do 17 w domu. Panem ładnym zajmie się Matias, muszę gary pomyć, jak wrócę zaraz. Dwa pomidory, taki zestaw małych czekoladek. To, że jestem na redukcji, nie znaczy, że nie jem nic słodkiego, ale żeby nie wpaść na pomysł zjedzenia dłużej, to po prostu kupiłam takie małe zestaw, tu jest ich 5. I po prostu, wiecie, jedną część mogę sobie zjeść, jak mi się zachce, i potem drugą część. I zapomniałam, że miałam kupić wodę. Dobra, nieważne. To jest śmieć. Łosoś, ogórek, ser żółty. Boże, znowu mi wszystko leci z rąk. Śmietana 7%, no i Zestaw sałatkowy. Jutro sobie po prostu będę chciała zjeść sałatkę. A to, słuchajcie, jest coś, co jadłam po drodze, czyli po prostu baton proteinowy, który w takiej wielkości, czyli 45 gram, ma 12 gram białka, 15 gram węgli, z czego 1,2 grama jest cukru, no i 163 kalorie. Tu możecie sobie makro zobaczyć, jeżeli sfokusowało. No i wiecie co? Jakby to nazwać? Właśnie, coś takiego jest dobre w międzyczasie, dlatego że słuchajcie, mamy 17 z minutami. Ja jadłam o 11 mój porridge. No i nie wiem, jakąś godzinę temu zjadłam tego batona, chociaż nawet nie godzinę, co ja gadam. Pół godziny temu mniej więcej zjadłam tego batona, więc musicie zobaczyć, jak długo mnie taki porridge trzyma. To jest naprawdę długo. No i jak mi się zachce słodkiego, no to przyznam wam się szczerze, że jak mam do wyboru taką czekoladkę albo takiego batona, to sięgnę prędzej po takiego batona, bo on jednak ma mniej kalorii, a więcej białka i tak dalej, i tak dalej. Jest po prostu zdrowszy. To jest w dalszym ciągu słodycz, ale zdrowsza, przynajmniej ja sobie tak to tłumaczę. I to mi, powiem wam szczerze, dużo daje. Co dalej? No nic, no to wszystko, <laughs> słuchajcie. Teraz muszę to pochować, Milana nakarmić i lecimy na spacer. Ja później do was wrócę. Słuchajcie, nic nadzwyczajnego. <clears throat> Jak widzicie, jeden kotlet z kurczaka, czy z piersi kurczaka, no i pieczarki i brokuł. I tak wygląda mój ostatni posiłek dzisiaj. Także ja zabieram się za jedzenie. Dobra, słuchajcie, <clears throat> zjadłam. Było przepyszne. Zęby wyczyściłam, bo miałam <laughs> brokuł między zębami. Ale już wszystko jest dobrze. Słuchajcie, coś mnie zaczyna głowa boleć, chyba ciśnienie zaczyna spadać. Przypomniało mi się, że jakiś czas temu chyba Monika napisała, że nie może... O, Katia, że nie może <clears throat> nauczyć się liczenia kalorii, żebym coś podpowiedziała. Słuchajcie, no ja nie jestem ani dietetykiem, ani nic w tym stylu. Ja po prostu sama wtedy zaczęłam liczyć z siebie kalorie. Ja nawet nie pamiętam, słuchajcie, jak ja na to wpadłam. W sensie na apkę, żeby apką zacząć to robić, ale Według mnie najłatwiejszym sposobem jest rzeczywiście ściągnięcie sobie apki. Niekoniecznie musicie płacić za jakąś wersję Pro. Na przykład jest apka Lifesum i <clears throat> ona ma i wersję darmową, taką podstawową i no i tam wiecie, płatną tą Pro, tak? Jest też Yazio, aczkolwiek Yazio chyba już nie ma tej darmowej wersji, tylko płatną. Musicie sami wiedzieć, czy chcecie płacić, czy nie. Większość ludzi nie chce. Różnice są takie, że jak zapłacicie, to możecie, no macie wgląd do wszystkiego, do różnych różnistych przepisów pod względem kalorycznym, możecie wszystkie makro widzieć i tak dalej, i tak dalej, tak? W podstawowej wersji tego nie ma. Natomiast ja wiem, że samo liczenie kalorii nie jest trudne. To, co wielu ludzi zniechęca, to jest fakt, że trzeba wszystko, ale to wszystko w tą apkę wpisywać, wszystko przede wszystkim ważyć. Bo na samym początku Wam się wydaje w ogóle, że Wy się odżywiacie zdrowo. Przykładowo, wydaje się Wam, że się odżywiacie zdrowo i że jecie małe porcje i one nie mogą być jakoś nie wiadomo jak kaloryczne. A po wpisaniu wszystkiego w apkę tak naprawdę widzicie, ile w ciągu dnia kalorii spożywacie i jesteście w szoku, że to wcale nie jest tak mało, jak człowiek myślał i wcale też nie jest tak zdrowo, jak człowiek myślał. No chyba że jecie tylko i wyłącznie, nie wiem, warzywa, mięso, no to wtedy tak, ale to wiecie, nie moglibyście pić żadnych słodkich napoi, żadnych kaw, żadnego mleka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, bo wszędzie jest po prostu cukier. Siłą rzeczy. Więc to jest to, co najbardziej ludzi, tak odniosłam wrażenie, że to jest to, co najbardziej ludzi zniechęca. Do tego dochodzi, że niektóre osoby zaczynają liczyć kalorie i nagle waga zamiast spadać w dół, idzie do góry. Bywa i tak, co nie znaczy, że jeżeli... I to też już zaczyna bardzo szybko ludzi zniechęcać, wiecie? Ja czytałam już różne rzeczy, bo jestem w różnych grupach na Facebooku. No i co Wam mogę powiedzieć, to to, że jeżeli nie zniechęcicie się mimo tego, to z czasem waga zacznie Wam spadać. U mnie też tak było. Za pierwszym razem nie, za pierwszym razem to zresztą, jeżeli jesteście ze mną od kilku lat, to sami wiecie, że ja w bardzo krótkim czasie dość sporo schudłam. Natomiast no, za drugim razem, pomimo że zaczęłam, słuchajcie, to było tak, że waga mi najpierw zaczęła z powrotem rosnąć. Ja się przeraziłam, ale z czasem zauważyłam, że waga się w końcu rusza w dół.
Ja też, wiecie, no nie chodzę na siłownię, nie ćwiczę. Moim jedynym sportem jest to, że dużo chodzę. Na przykład jak jadę gdzieś na zakupy autem, no bo jestem siłą rzeczy zmuszona do tego, to stawiam auto na drugim końcu parkingu i idę na nogach do tego sklepu, tak? Czy gdzieś stawiam to auto i wszędzie na nogach biegam dookoła po powierzchni, w sensie tak jak u nas jest, że jest Lidl i Rossmann po jednej stronie, po drugiej stronie jest potężna Edeka i centrum ogrodowe i Bóg wie co tam jeszcze. No i jak coś muszę z tych sklepów, to po prostu stawiam auto i idę, chodzę po tych sklepach, tak? Robię po prostu dużo kroków. Są dni, że robię tylko 10 km na nogach. Ja nie mówię 10 tysięcy kroków, ja mówię 10 km, bo to jest więcej w moim przypadku niż 10 tysięcy kroków. Są dni, że robię 15-20 km. Są dni, że robię tylko 7 km. Wszystko zależy od tego, ile mam czasu, co robię, czym jestem zajęta i czy mam możliwość takiego poruszania się, jakbym chciała. Są też dni, w których po prostu, ja już Wam kiedyś mówiłam, ja mam niewydolność żył, dlatego no, czasem są dni, że te nogi mi tak puchną, te łydki, że no, nie jestem w stanie po prostu zbytnio chodzić, więc tylko wychodzę tyle, ile muszę z Milanem i resztę praktycznie się nie ruszam, bo mnie po prostu boli. To jest takie uczucie, jakbyście mieli dwa betonowe klocki przywiązane do nóg i musieli z tym chodzić. To jest bardzo, po pierwsze, nieprzyjemne, a po drugie to też boli. Przynajmniej w moim przypadku tak jest. Więc no, ja Wam powiem, że ciężko jest. Trzeba się przede wszystkim zmobilizować do tego, trzeba zacząć no, zmieniać nawyki żywieniowe, trzeba zacząć też dużo wody pić. Ja całe życie miałam problem z piciem wody i do dzisiejszego dnia mam problem z piciem wody. Dlatego ja już różne rzeczy próbowałam i w ogóle są takie, wiecie, syropy bezcukrowe, gdzie po prostu no, jest to zastąpione słodzikiem. Na temat słodziku to wiecie co, różnie to bywa, ja już czytałam różne też opinie, jedni są za, inni twierdzą, że to jest trucizna i w ogóle, w ogóle. Koniec końców każdy musi wiedzieć dla siebie. Ja na tym dobrze jadę i nic mi nie jest, jestem zdrowa, także no nie wiem. Ciężko mi powiedzieć, czy coś w tym jest, czy nie, bo ja no, nie jestem lekarzem, ani też nie pracuję w laboratorium i nie sprawdzam tego, tak? Dokładnie, no i jak mówię, no właśnie trzeba się też przyzwyczaić do tego, że Ja na przykład mam taki miałam i w sumie poniekąd jeszcze w dalszym ciągu mam taki problem, że ja lubię podjadać między posiłkami. A to tu coś skubnąć, a to tam coś skubnąć, tego trzeba się oduczyć, słuchajcie. Dlatego właśnie noszę ze sobą zawsze baton proteinowy, dlatego że no, żeby właśnie jak mi się zachce czegoś skubać, to żeby poskubała po tym batonie i tego batona jadła. Wiadomo, to jak mówiłam wam, to jest dalej słodycz, tyle tylko po prostu, że zdrowsza, tak bym to nazwała. Kiedyś jak próbowałam batony proteinowe, to one były dla mnie obrzydliwe, po prostu cofało mnie. A potem się to zmieniło. Ja nie uważam w dalszym ciągu, żeby to było Bóg wie jakie przepyszne, nie? Ale jakby troszeczkę smak mi się zmienił, wiecie, i jakby już przejdzie mi to przez gardło, tak bym to nazwała. Takich, wiecie, typowych wskazówek, jak to zrobić i w ogóle nie jestem w stanie wam dać. Mogę wam tylko właśnie mówić, jak to było na moim przykładzie i to, co wiem. Ja teraz można powiedzieć, że po części liczę kalorie, ale też troszeczkę intuicyjnie się odżywiam. Po prostu staram się jeść dużo, dużo warzyw, dużo owoców, wbrew pozorom, tak, ja wiem, że tam jest też cukier owocowy, ale jest to dla mnie zdrowsze aniżeli normalny cukier. Każdy tutaj też może, wiecie, uważać jak chce. Ja na przykład właśnie przede wszystkim jem, widzicie, do owsianki rano. Borówki są bardzo zdrowym, zdrowym owocem. Mają mało kalorii. Więc można spokojnie jeść. Co prawda wiadomo, porridge, no płatki owsiane mają kalorie, to nie jest tak, ale mają też bardzo dużo białka i w ogóle tam innych różnych rzeczy, które są bardzo zdrowe. I no, tak jak Wam dzisiaj mówiłam, mnie to nasyca na długie godziny, także uważam, że to jest jak najbardziej okej. No i dopiero później, jak się robię głodna, a jestem gdzieś w drodze, no to mam tego batona proteinowego, zjem tego batona i jak wrócę do domu, najpierw wiadomo, zawsze zajmuję się Milanem, a dopiero potem sobą, no to sobie robię też coś do jedzenia i też właśnie, wiecie, odeszłam od tego, żeby przykładowo, żeby ziemniaki, to nie znaczy, że nie jem ziemniaków, bo ja raz na jakiś czas jem, ale ja wiem, że po ziemniakach zawsze waga mi skacze do góry. I z tą świadomością po prostu staram się ziemniaków unikać. To zjem więcej warzyw zamiast ziemniaków. Z mięsa natomiast nie rezygnuję, bo mięso to bardzo dobre źródło białka, zdrowego białka. No i ja lubię mięso, więc <laughs> dokładnie tak. Słuchajcie, kochani, ja muszę teraz szybko wychodzić z Milanem, bo już zaraz mamy 19.
<clears throat> I dobić kroki. Dzisiaj właśnie mam taki dzień, gdzie będę miała zaledwie, nie wiem, 8 km na nogach. No bywają i takie dni, tak? Jak mówię, wczoraj miałam 10 km, przedwczoraj miałam 13 km na nogach, więc wiecie, to różnie. Fajne jest to, że w tej apce, znaczy w tej apce, ja mam apkę też, która połączona jest z moim zegarkiem i ona mi na przykład podsumowuje tygodniowo, ile kroków zrobiłam. Czekajcie, może jeszcze szybko spróbuję Wam powiedzieć. Przykładowo, wiecie, mam zrobiłam w jednym tygodniu 86 km, w innym tygodniu zrobiłam 74 km, w innym tygodniu zrobiłam 65 km i tak cały czas, cały czas, cały czas. Jeżeli chodzi o miesiąc, to na przykład w kwietniu zrobiłam 248, no 200, prawie 249 km na nogach i dzięki temu spaliłam prawie 18 700 kalorii, tak? Więc no taki, wiecie co, średnio dziennie robiłam 14,5 tysiąca kroków, tak? I to jest coś fajnego, także spróbujcie, jeżeli chcecie coś zrzucić. Dobra, ja się teraz będę z Wami żegnać, bo ten filmik już jest pewnie długi, ja już się też trochę nagadałam i jak mówię, muszę z Milanem jeszcze na ostatnią rundę wyjść. Także życzę Wam miłego dnia i co? Zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.